Ten obiektyw to obiektyw Sony dwadzieścia cztery siedemdziesiąt f dwa osiem G Master dwa. I jutro oddaję ten obiektyw do Sony i jest mi z tego powodu dość przykro. Hej wszystkim, tu Mariusz Gajdzik i w tym filmie powiem Wam o tym, co myślę na temat obiektywu dwadzieścia cztery siedemdziesiąt f dwa osiem G Master dwa. Po paru miesiącach użytkowania jest to najlepszy standardowy zoom pod pełną klatkę w Sony, jednak ma on dość sporą wadę, o której powiem na końcu tego filmu. Tak jak wcześniej wspomniałem, obiektyw jest wypożyczony od Sony, dlatego że robiłem dla nich treści na Sony Alpha Academy, aczkolwiek ten film nie jest sponsorowany. Nie pytali mnie, żebym go zrobił. Nie mieli oni też żadnego wpływu na treść tego filmu, ani nie widzą go oni przed jego opublikowaniem. I w sumie mając to z głowy, przejdźmy dalej. Obiektyw ten ma średnicę około osiemdziesięciu ośmiu milimetrów i długość około stu dwudziestu milimetrów, co sprawia, że jest on około szesnaście milimetrów krótszy niż poprzedni model Sony dwadzieścia cztery siedemdziesiąt G Master wersja pierwsza. Mimo to jest on nadal większy od obiektywu, którego używałem do tej pory, czyli Tamrona dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, który ma średnicę siedemdziesiąt trzy milimetry oraz długość sto siedemnaście i ośmiu milimetra, co sprawia, że ten obiektyw ma nadal większą średnicę o około piętnaście milimetrów i jest dłuższy o dwa milimetry. Waga tego obiektywu to sześćset dziewięćdziesiąt pięć gramów, co sprawia, że jest on lżejszy od G Mastera jeden o około dwieście gramów, bo tamten waży około osiemset osiemdziesiąt sześć gramów. Natomiast nadal jest cięższy od Tamrona, który waży pięćset pięćdziesiąt gramów, o około sto pięćdziesiąt gramów. Więc tutaj tak mniej więcej po środku jest ten obiektyw, jeśli chodzi o wagę i rozmiar pomiędzy pierwszą wersją G Mastera a dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć od Tamrona, którego ja używałem wcześniej, przed tym jak zacząłem używać tego, kiedy dostałem go od Sony. Jeśli chodzi o rozmiar filtra, to mamy tutaj rozmiar filtra osiemdziesiąt dwa milimetry, tak jak w przypadku poprzedniego modelu G Master. Natomiast w Tamronie mamy sześćdziesiąt siedem milimetrów, co sprawia, że musimy mieć dodatkowe step-up ringi do filtrów. Na przykład jeśli ja używam filtrów o wielkości osiemdziesiąt dwa milimetry od Freewella czy K N F-u, muszę mieć step-up ringi do mojego Tamrona. Natomiast tutaj mogę sobie po prostu przykręcić filtr na sam obiektyw i dla mnie jest to na pewno dużo wygodniejsze, bo nie muszę ze sobą nosić dodatkowych step-up ringów, więc tutaj jest to na pewno na plus. Jakość wykonania tego obiektywu jest bardzo dobra, jest on wykonany z plastiku i gumy. Jest to dość dobrej jakości plastik, według mnie nic tu nie powinno się z tym stać, jeśli chodzi o długie użytkowanie. I dodatkowo mamy tutaj metalową część, czyli mocowanie do aparatu jest metalowe, więc to na pewno jest też na plus. Na obiektywie mamy dość sporo przycisków i przełączników, na przykład te dwa przyciski funkcyjne, które możemy sobie zaprogramować w naszym aparacie czy kamerze Sony. Mamy tu przełącznik A F M F, gdzie możemy sobie przełączyć z autofokusa na manual focus albo z powrotem na autofocus, co jest na pewno bardzo przydatne. Dodatkowo mamy ring manual focusa i ring zooma i ten ring zooma jest kontrolowany za pomocą tego przełącznika tutaj, gdzie możemy sobie go przełączyć ze smooth na tight i z tight na smooth. Smooth po prostu daje nam normalne zoomowanie, jest to płynne zoomowanie, natomiast tight daje nam możliwość takiego cięższego dozumowywania i tego, żeby nam obiektyw się po prostu sam nie ruszał. Na przykład ustawiamy sobie trzydzieści pięć milimetrów czy pięćdziesiąt milimetrów i jeżeli powiesimy nasz obiektyw z góry, to on nie będzie on się rozsuwał, natomiast jeżeli przełączymy go w smooth, to jeżeli będę nim trzęsł, no to po prostu on będzie się rozsuwał i tak to właśnie wygląda. Mi na przykład bardzo się podoba ta opcja, że możemy tutaj sobie zmienić ten tryb zooma i ja często używam tej opcji tight, na przykład kiedy nagrywam coś z góry, bo mogę sobie zamocować aparat z góry i ustawić odpowiednią ogniskową i wiem, że obiektyw jest zablokowany w tej ogniskowej i nie rozsunie mi się. Tak jak na przykład dzieje się to, kiedy używam swojego Tamrona dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, który już się niestety wyrobił i sam dozumowuje. Dodatkowo mamy tu pierścień przysłony, który możemy ustawić sobie przysłonę. E, miałem to kiedyś w moich aparatach Fuji i bardzo mi się to podobało i brakowało mi tego, kiedy przesiadałem się na Sony. Teraz fajnie, bo Sony zaczęło to wprowadzać do swoich obiektywów G Master, więc jest to na pewno na plus. I możemy sobie tutaj ustawić naszą przysłonę za pomocą tego pokrętła, aczkolwiek możemy też przełączyć nasz obiektyw w tryb A, gdzie będziemy mogli kontrolować tą przysłonę przy pomocy pokrętła na naszym aparacie czy kamerze, więc mamy tutaj dwie opcje i możemy sobie za pomocą tego przełącznika Iris Lock zablokować, że chcemy mieć go na przykład w trybie A i wtedy nie możemy go przestawić, albo możemy to odblokować, wtedy możemy przestawić gdzie chcemy, ale jeśli zablokujemy to na mm, jakiej przysłonie, to wtedy nie będziemy mogli przejść w ten tryb A, więc ja zazwyczaj zostawiam to odblokowane, aczkolwiek zazwyczaj używam tego właśnie pierścienia przysłony do ustawiania mojej przysłony. I co jest tutaj fajne, dodatkowa opcja, to fakt, że możemy sobie te kliki, które wcześniej słyszeliście już pewnie, wyłączyć, więc jeżeli będziemy na przykład filmować, możemy sobie tutaj bardzo łatwo i płynnie zmienić przysłonę bez żadnego dodatkowego dźwięku, bez dodatkowych skoków, jeśli chodzi o tą przysłonę, tylko ona się zmienia płynnie. Jest to na pewno bardzo przydatne, jeśli chodzi o filmowanie. Natomiast jeśli chodzi o robienie zdjęć, to na pewno będziemy chcieli używać tej przysłony z tymi klikami, żeby wiedzieć, ile razy przestawiliśmy się, jeśli chodzi o naszą przysłonę. Dla mnie jest to naprawdę bardzo na plus, jeśli chodzi o ten pierścień przysłony. Jeśli chodzi o korpus obiektywu, to jest on też odporny na wodę i kurz. Mamy tutaj na dole, na, tej, na tym mocowaniu taką uszczelkę. Cały korpus jest uszczelniony i ja dość sporo to testowałem, będąc w Londynie czy w Tatrach, w dość mokrych warunkach. W Londynie padał deszcz i robiłem nim zdjęcia i zdjęcia wyszły naprawdę super. Obiektyw nadal super działa, a znowu w Tatrach była dość duża wilgotność w powietrzu i też ten obiektyw spokojnie sobie z tym poradził. Nadal wszystko działa, nadal wszystko śmiga, więc jeśli chodzi o to, to na pewno mamy tutaj spokój ducha, że mamy te uszczelnienia i one naprawdę fajnie działają. A w przypadku mojego Tamrona dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, który też podobno jest uszczelniany, niestety w środku mam dość dużo kurzu. Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, czy tak powinno być, ale no tutaj przez używanie tego obiektywu przez ostatnie, nie wiem, parę miesięcy, sześć miesięcy pewnie go mam, albo coś takiego, nie widzę tutaj ani jednego ziarenka kurzu w środku, natomiast w moim Tamronie, którego używam już przez kilka lat, bo używam go dość długi czas, niestety jest tego kurzu sporo, więc tutaj na pewno ta odporność na kurz i wodę jest na lepszym poziomie. Mamy tutaj też cztery silniki liniowe X D, czyli silniki, które będą sprawiać, że nasz autofokus jest bardzo, bardzo szybki i dokładny. I jeśli chodzi o ten autofokus, to możecie zobaczyć na ekranie, jak on mnie śledzi. Jeśli chodzi o podchodzenie do obiektywu i odchodzenie od niego, naprawdę bardzo dobrze działa ten autofokus, jeśli chodzi o śledzenie oka, śledzenie obiektów. Nigdy mnie nie zawiódł ten obiektyw, jeśli chodzi o autofokus. Jest on naprawdę, naprawdę najwyższej klasy w tym obiektywie. Minimalna odległość ostrzenia dla ogniskowej dwadzieścia cztery milimetry to zero przecinek dwadzieścia jeden metra, a dla siedemdziesięciu milimetrów to zero przecinek trzy metra, więc tutaj przy pomocy tego obiektywu możemy naprawdę sporo podejść do obiektu, który fotografujemy, e, zrobić dość spore zbliżenie i będzie to na pewno na duży plus. Jeśli chodzi o focus breathing, to jest on tutaj na bardzo dobrym poziomie. E, nie jest on zbyt zauważalny, jednak nawet jeżeli Wam to będzie przeszkadzać, to wszystkie aparaty nowe Sony mają teraz już korektę tego focus breathingu, czyli tego oddychania obiektywu. Nawet Sony F X trzy, na którym właśnie to nagrywam, już to ma, z czego się bardzo cieszę, dzięki Sony. I jeśli będzie Wam to przeszkadzać, możecie sobie włączyć tą opcję, natomiast ja uważam, że nie jest to na tyle przeszkadzające, żeby musieć się tym przejmować. E, wiadomo, jest to zoom, e, więc takie rzeczy będą się tutaj zdarzały i są nieuchronne. Jeśli chodzi o manualne ustawianie ostrości, to jest ono liniowe, więc dzięki temu możemy sobie na przykład zaznaczyć taśmą na naszym pierścieniu ostrości, gdzie mamy ustawioną wcześniej ostrość, wyjść z ostrości i wrócić do tego punktu i wiemy, że będziemy mieli tą ostrość dokładnie w tym samym miejscu, więc jest to na pewno dużo lepsze rozwiązanie, na przykład na follow focusa czy inne tego typu zastosowania. Niestety nie mamy tutaj stabilizacji, ale niestety żaden z obiektywów typu dwadzieścia cztery siedemdziesiąt czy dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć na system Sony nie ma stabilizacji wbudowanej w korpus obiektywu. E, aczkolwiek mamy tą stabilizację w naszych aparatach czy kamerach. Nasz IBIS, który jest w stanie wystabilizować matrycę, więc pewnie dlatego tu nie ma tej dodatkowej stabilizacji. Fajnie, gdyby ona tutaj była, podobnie jak w obiektywie siedemdziesiąt dwieście G Master dwa. Niestety, jak mówię, nie ma jej tutaj, nie ma tutaj nad czym płakać, bo ta stabilizacja w naszym body poradzi sobie tutaj naprawdę dobrze, jeśli chodzi o stabilizowanie obrazu z tego obiektywu. Jakość obrazu w tym obiektywie jest naprawdę, naprawdę na najwyższym poziomie. Według mnie jest to najostrzejszy obiektyw, który możemy dostać w tych ogniskowych, jeśli chodzi o zoom w systemie Sony. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to najlepszy obiektyw tego typu w systemie Sony, więc jeśli chodzi o ostrość, to jest ona dobra na każdej z ogniskowej dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt i jest ona również dobra na środku kadru, jak i na jego krawędziach czy rogach. Ten obiektyw naprawdę pozwoli nam uzyskać najlepsze efekty, jeśli chodzi o obiektyw o tych ogniskowych, obiektyw zoom f dwa osiem. Według mnie ten obiektyw też jest, jeśli chodzi o jakość obrazu, najbliższym obiektywem typu zoom do obiektywów stałoogniskowych. Według mnie ujęcia czy zdjęcia zrobione tym obiektywem często są porównywalne albo przynajmniej w dziewięćdziesięciu procentach tak dobre jak na obiektywach stałoogniskowych, więc dla mnie ten obiektyw po prostu jest super obiektywem do pracy, gdzie mogę mieć naprawdę dobrej jakości obrazek przy tym, że mam jeszcze dodatkowo zooma. Oczywiście w takiej konstrukcji z zoomem nie może się obyć bez jakichś błędów optycznych. Mamy tutaj leciutką winietę, jeśli chodzi o ten obiektyw, mamy tutaj leciutką dystorsję. Jest to naprawdę bardzo mało zauważalne i oczywiście aparaty czy kamery Sony mają profile, które będą korygować te błędy i tak samo możemy te błędy skorygować w Lightroomie, na przykład w przypadku zdjęć typu R A W. Więc dla mnie nie jest to żaden problem, bo obrazek, który dostaję finalnie, jest już skorygowany i wygląda naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Jedyny błąd, którego bym się tutaj przyczepił, to aberracja chromatyczna, która jest tutaj dość widoczna, aczkolwiek nadal jest to lepsze niż w przypadku pierwszego modelu. E, jednak to jest coś, co może być trudniej naprawić w postprodukcji, więc warto zwrócić uwagę na tym już na etapie produkcji, i czasami może zamknąć przysłonę, żeby nie mieć tej aberracji chromatycznej. Rozmazanie tła to w tym przypadku jest po prostu bajka. Ja uważam, że ten obiektyw naprawdę pięknie rozmazuje tło i jest to naprawdę na poziomie obiektywów stałoogniskowych, wracając do tego, jakiej jakości jest to szkło. Więc jeśli chcecie obiektyw, który da Wam bardzo ładne rozmycie tła, to to jest ten obiektyw. Obiektyw pracuje też bardzo ładnie pod światło, więc jeśli często fotografujecie czy filmujecie w ten sposób, to ten obiektyw znowu będzie tutaj naprawdę dobrze się spisywał. Nie ma tu jakichś większych flar, nie ma tu jakiegoś ghostingu, więc jeśli chodzi o pracę pod światło, to jest tu też naprawdę bardzo dobrze. I dużą różnicą jest tutaj też dla mnie ogniskowa dwadzieścia cztery siedemdziesiąt w przeciwieństwie do dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, gdzie ta ogniskowa według mnie jest dużo bardziej przydatna. dwadzieścia cztery mogę nadal sobie coś vlogować, mogę nagrywać jakieś szerokie ujęcia na eventach i tak dalej, a siedemdziesiąt do siedemdziesiąt pięć już nie daje mi takiej dużej różnicy, więc jeśli miałbym wybrać na ogniskową, to wolę dwadzieścia cztery zamiast dwudziestu ośmiu, a siedemdziesiąt do siedemdziesiąt pięć nie robi mi różnicy, bo dzięki tym ogniskowym właśnie tego obiektywu mogłem używać do większości rzeczy, które nagrywałem, czy to były vlogi, czy to były jakieś filmy na YouTube'a, czy to były zlecenia. Ten obiektyw jest wystarczająco szeroki, na przykład na eventy, i wystarczająco wąski w większości zastosowań. I teraz przejdziemy może do największej wady tego obiektywu, czyli ceny. Kosztuje on jedenaście tysięcy trzysta trzydzieści pięć złotych na dany moment. No i jest to cena bardzo wysoka i wydaje mi się, że to będzie największy powód, jeśli chodzi o wybór tego obiektywu, a wybór innego obiektywu. Jeśli macie tyle pieniędzy, żeby kupić ten obiektyw, to oczywiście bardzo go polecam. Jeśli nie macie, to może lepiej nie zadłużajcie się, żeby kupić ten obiektyw, tylko kupcie jakiś inny. Aczkolwiek jeśli kupicie inny, to i tak kiedyś pewnie będziecie chcieli kupić ten, bo to jest najlepszy obiektyw standardowy zoom, jeśli chodzi o system Sony w danym momencie. Jeśli chodzi o ogniskowe dwadzieścia cztery do siedemdziesiąt z przysłoną f dwa osiem, i to jest coś, do czego każdy gdzieś tam chciałby dążyć. Pytanie po prostu, czy jest ten obiektyw Wam potrzebny i czy musicie wydać na obiektyw jedenaście tysięcy trzysta trzydzieści pięć złotych. I według mnie, jako osoba, która pracuje w branży foto i wideo i zarabia dzięki takim sprzętom, to uważam, że dla profesjonalistów jest to no-brainer. Uważam, że każdy profesjonalista, który zarabia z fotografii, z filmowania i który może sobie pozwolić na kupno tego sprzętu, powinien go kupić, bo będzie mu on służył przez wiele, wiele lat. E, możecie zmienić cztery razy body aparatu, cztery razy kamerę, a obiektyw nadal będzie super jakości, więc jeżeli macie w coś zainwestować, to lepiej zainwestować w dobre szkło niż w nowszy aparat. Natomiast jeżeli jesteście amatorami i bardziej jest to dla was hobby, jesteście, nie wiem, instagramerami, robicie rzeczy na YouTube'a i nie macie za dużo kasy, żeby wydać na tego typu obiektyw jedenaście czy tam prawie dwanaście tysięcy, to może go nie kupujcie, kupcie coś innego, zobaczcie, jak wam działa. Nie wiem, Tamron dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, Sigma, e, Samyang, są, jest dużo opcji e, i możecie po prostu wybrać to, co będzie wam pasować cenowo, to, co będzie wam pasować, jeśli chodzi o jakość obrazu i tak dalej. I prawdopodobnie, jeśli nie korzystacie z tego obiektywu do pracy, to przy tych hobbystycznych zastosowaniach nie zauważycie aż takiej wielkiej różnicy, jak jest różnica w cenie. Aczkolwiek pewnie gdzieś tam koniec końców będziecie kiedyś chcieli kupić ten obiektyw. Więc jeśli macie pieniądze na to, żeby kupić ten obiektyw, to ja jak najbardziej go polecam. Mi jest bardzo przykro, że muszę go jutro oddać do Sony, bo e, będzie mi go na pewno bardzo brakowało, szczególnie w pracy, ale nawet przy nagrywaniu tych filmów na YouTube'a. E, I mam nadzieję, że ten obiektyw jeszcze do mnie wróci, a jeżeli nie, to pewnie kiedyś sam go kupię, albo kupię trzecią wersję, jeżeli taka będzie, zobaczymy. I to w sumie chyba wszystko w tym filmie na temat tego obiektywu. Jeśli macie jakieś pytania, czy coś do dodania lub cokolwiek, to zostawcie komentarz pod spodem. Jeśli podoba wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i klikajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych treści podobnych do tego. I byłbym też wdzięczny, jeżeli byście zafollowowali mnie na Instagramie, gdzie staram się wrzucać na co dzień o tym, co u mnie i nad czym w danym momencie pracuję. W tym filmie to już wszystko. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.